Wybory europejskie 2024 zbliżają się wielkimi krokami. Dlaczego warto wziąć udział? Data wyborów 6 do 9 czerwca 2024 roku. Niezależnie od naszych politycznych preferencji, każdy głos ma znaczenie. Wasze zaangażowanie to klucz do reprezentowania polskich interesów w Unii Europejskiej. Z najnowszych prognoz wynika, że frekwencja wyborcza może wpłynąć na przyszłe decyzje dotyczące polityki klimatycznej, ekonomicznej i bezpieczeństwa w Europie. Nie pozwólmy, by nasze głosy zostały zmarnowane. Czy zastanawialiście się, jakie tematy będą dominować w tegorocznych wyborach europejskich? Ochrona środowiska, migracja, cyfryzacja i wspólna polityka zagraniczna to tylko niektóre z kluczowych kwestii, które będą omawiane. Europę czeka transformacja energetyczna, a decyzje podjęte przez nowych eurodeputowanych mogą zdeterminować naszą przyszłość na dziesięciolecia. Jedność europejska w kontekście międzynarodowych napięć również będzie jednym z dominujących tematów. Właśnie teraz nasze głosy mają szczególne znaczenie, zadbajmy o przyszłość naszą i naszych dzieci. Europa stoi przed wieloma wyzwaniami, a wybory te mogą okazać się kluczowe dla przyszłości kontynentu. Jeżeli chodzi o reprezentację Polski, kluczową rolę mogą odegrać partie takie jak Koalicja Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość oraz Trzecia Droga. Wyniki będą miały bezpośredni wpływ na politykę migracyjną, energetyczną oraz cyfrową. Czy jesteśmy gotowi na nowe wyzwania? Wasze głosy mogą zadecydować o kierunku, w jakim pójdzie Unia Europejska. Weźmy sprawy w swoje ręce i pokażmy, że przyszłość Polski w Europie nie jest nam obojętna.